Cześć, nazywam się Darek i dzisiaj wam powiem, jak mierzyć dystans przebyty przez naszą mysz i liczbę wpisanych znaków z naszej klawiatury. Oczywiście sami nie odpowiemy na to pytanie, ale może za nas zrobić to program mousotron, który dzisiaj znalazłem w internecie. Krok pierwszy. Wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową i wpisujemy adres www.mousotron.en.softonic.com. Krok drugi. Wyświetla nam się strona z programem mousotron w wersji 6.0 i klikamy na przycisk Download. Po naciśnięciu na ten przycisk program zacznie nam się pobierać, co ja zrobiłem trochę wcześniej, i zaczniemy opisywać program po jego instalacji. Krok trzeci. Program uruchamiamy, klikając podwójnie na ikonę na pulpicie. Jednocześnie w zasobniku systemowym pojawia się ikona działającego programu. Krok czwarty. Gdy klikniemy lewym przyciskiem myszy na ikonę w zasobniku systemu Windows i z rozwiniętego menu wybierzemy polecenie Show Panel, wyświetli nam się okno ze statystykami. Aby je wyzerować, możemy na liście opcji kliknąć na polecenie Reset Counters. Krok piąty. Kliknijmy jednak najpierw na polecenie Setup mousotron Pro. Musimy ustawić standardowy system metryczny. Domyślnie jest on angielski i wszystkie odległości wyświetlają się w yardach i milach. W otwartym oknie wpisujemy w pole przekątną naszego monitora, a później w polu ustawiamy system metryczny. Zaznaczamy także opcję Run on Startup, aby program uruchamiał się zawsze automatycznie z Windows. Dzięki temu nie będziemy musieli pamiętać, aby go ręcznie włączać. Zatwierdzamy zmiany, klikając na OK. Krok szósty. Program już działa właściwie. W swoim oknie wyświetla on informację: dystans przebyty przez kursor myszy, liczbę wpisanych znaków na klawiaturze, liczbę lewych kliknięć myszą, prawych kliknięć, kliknięć środkowym przyciskiem oraz liczbę podwójnych kliknięć. Krok siódmy. Program wyłączamy, klikając na symbol X, a minimalizujemy jego okno z ekranu przyciskiem obok. Myślę, że to fajny program i życzę dalekich podróży.